Rozdział 20. Rozumiesz, myślałam, że to pług odśnieżny, słyszałam go z bardzo daleka. Mogłyśmy właściwie zrobić wszystko, zjechać końmi z drogi, na pole albo gdziekolwiek. Może powinnam byłam powiedzieć Judy do pługu, ale nawet o tym nie pomyślałam. Z drugiej strony zawsze, gdy wyjeżdżałyśmy na koniach, to ona nam przewodziła. Kiedy trzeba było podjąć decyzję, robiła to ona. I tak samo rzecz się miała z Gulliverem i Pielgrzymem. To Gulli zawsze był szefem i on tym wrażliwszym, bystrzejszym. Przygryzła wargę i spojrzała w bok tak, że światło padało na jej policzek. Powoli zaczynała zapadać ciemność, od strumienia szedł ku nim zimny powiew. We troje z Joe'em odstawili pielgrzyma na noc, a potem Joe, któremu starczyło jedno spojrzenie Toma, oddalił się, mówiąc, że ma lekcję do odrobienia. Oni zaś skierowali się do tylnej zagrody, gdzie Tom trzymał roczniaki. W pewnej chwili stopa protezy utknęła w koleinie tak, że Grace się zachwiała, a Tom wyciągnął rękę, aby ją podtrzymać, zanim jednak to zrobił, ona złapała równowagę. Był rad, że obyło się bez jego pomocy. Stali teraz oparci o płot i przyglądali się koniom. Nie pomijając żadnego szczegółu, opowiedziała mu, jak wyglądał poranek wtedy, gdy doszło do wypadku. Jak pojechali przez las, jak pielgrzym wygłupiał się nienawykły do śniegu, jak zgubiły drogę i postanowiły zjechać po stromym zboczu. Mówiła nie spoglądając na Toma, ale chociaż uparcie wpatrywała się w konie, on dobrze wiedział, że jedynym, co tak naprawdę widzi, było to, co przewinęło się jej przed oczyma owego dnia. Drugi koń, jej przyjaciółka, obydwoje tracący własne życia. Podczas całej tej relacji Tom przyglądał się Grace, współczując dziewczynce z całego serca. I wtedy zobaczyłyśmy tę drogę, którą zgubiłyśmy. Wyglądało to jak stroma skarpa prowadząca do wiaduktu kolejowego. Byłyśmy tam już wcześniej. Wiedziałyśmy więc, gdzie powinna być ścieżka. W każdym razie Judith pojechała pierwsza i wtedy nagle zrobiło się dziwnie, bo Gulli jakby wyczuł, że coś nie jest w porządku i zaczął się opierać, a to jest do niego zupełnie niepodobne. Usłyszała swoje słowa i spostrzegła, że użyła niewłaściwego czasu. Zerknęła spod oka na Toma, a on uśmiechnął się do niej zachęcająco. W końcu jednak ruszył, a ja spytałam ją, czy wszystko jest w porządku. Ona zaś odparła, że tak, ale żebym uważała, więc ruszyłam za nią. Czy trzeba było zmuszać pielgrzyma? Nie, zupełnie nie. Zachowywał się całkowicie inaczej niż Gulli, jakby cieszył się z tej wspinaczki. Spojrzała pod nogi i na chwilę umilkła. Jeden ze źrebaków cicho zarżał po drugiej stronie ogrodzenia. Tom położył jej rękę na ramieniu. Wszystko w porządku? Przytaknęła.
No i wtedy Guli zaczął się ześlizgiwać. Nagle przeszyła Toma ostrym spojrzeniem. Widzisz, oni potem stwierdzili, że lód był tylko w tym jednym miejscu ścieżki. Gdyby znalazł się o kilka cali w lewo, w ogóle by do tego wszystkiego nie doszło. No ale widać, koń musiał postawić kopyto na kawałeczek tego lodu i było po wszystkim. Odwróciła wzrok. Tom zaś po ruchu jej ramion mógł się zorientować, że Grace próbuje uspokoić oddech. No i wtedy zaczął się ześlizgiwać, ale bronił się jak mógł. Wbijał kopyta, żeby trzymały, ale to w ogóle nie działało. Zsuwali się więc wprost na nas. Judith wrzeszczała, żebyśmy usunęli się z drogi. Ona wczepiła się w grzywę Guliego, a ja próbowałam zawrócić pielgrzyma i już wtedy wiedziałam, że robię to za mocno. Tak naprawdę to gdybym nie straciła głowy i nie ciągnęła go tak rozpaczliwie, wszystko by się udało. Ale teraz myślę, że to jeszcze bardziej go wystraszyło, no więc po prostu nie ruszył. Urwała i głośno przełknęła ślinę. I wtedy w nas uderzyli. Sama nie wiem, jak się utrzymałam. <laughs> Zachichotała, ale to zupełnie nie przypominało śmiechu. Byłoby o wiele lepiej, gdybym poleciała. No, chyba że ugrzęzłabym tak jak Judith. Rzucało nią tak, jak gdyby była jakimś workiem czy szmatką. Noga uwięzła jej w szczemieniu i wszyscy razem zsuwaliśmy się jak jedna wielka bryła. Wiesz, to było bardzo idiotyczne. Pamiętam, że nawet wtedy myślałam, iż z tym bezchmurnym niebem, świecącym słońcem, śniegiem na drzewach i z całą resztą, no wiesz, jest to po prostu piękny dzień. <laughs> Poszukała jego wzroku. Czy to nie jest najdurniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałeś? Tom tymczasem myślał, że chociaż wydaje nam się inaczej, świat wcale z nas nie kpi, ani nie szydzi z naszego losu i bezsilności wobec niego, lecz po prostu nam i wszystkim innym istotom demonstruje prosty fakt swojego istnienia. Uśmiechnął się i pokiwał głową. Nie wiem, czy Judith w ogóle go zobaczyła, to znaczy tę ciężarówkę. Musiała strasznie mocno uderzyć głową, a Guli po prostu oszalał, rozumiesz? Miotał się we wszystkie strony. Ale kiedy zobaczyłam, jak ciężarówka wyjeżdża stamtąd, gdzie kiedyś był wiadukt, zrozumiałam, że nie ma mowy, aby on się zatrzymał i natychmiast przyszło mi do głowy, że gdybym tylko chwyciła Guliego, mogłabym uratować nas wszystkich, ale byłam głupia. Boże, jaka głupia! Schowała twarz w dłoniach, by ukryć swoje łzy, ale trwało to tylko chwilę. Ja wtedy po prostu powinnam była zsiąść. Byłoby mi łatwiej opanować Gullivera, tak. Wiem, że był przerażony, ale z tą złamaną nogą nigdzie by nie uciekł. Powinnam była klepnąć pielgrzyma w zad, żeby czmychnął gdzieś na bok, a potem sprowadzić Guliego z drogi. No ale nie zrobiłam tego. Pociągnęła kilka razy nosem i mówiła dalej.
Pielgrzym był niesamowity, to znaczy rzecz jasna przerażony, ale świetnie reagował. Zupełnie jakby bez żadnej komendy wiedział, o co mi chodzi. Przecież było zupełnie niemożliwe, że nadepnąłby na Judith albo coś podobnego. A tymczasem nie, on nic takiego nie zrobił, wiedział, co ma robić. A gdyby ten facet nie nacisnął klaksonu, to może by się nam udało. Niewiele brakowało, miałam tak bliziutko. Teraz uparcie wpatrywała się w Toma, a twarz jej wykrzywiła bolesna świadomość, co mogło było się zdarzyć. No i w końcu pojawiły się łzy. Tom objął ją i przytulił, Grace zaś, łkając, wtuliła policzek w jego pierś. Widziałam jej twarz, jak patrzyła na mnie z pomiędzy kopyt Guliego. Ale było to już zanim rozbrzmiał klakson. Wydawała się taka mała i taka przerażona, a ja mogłam ją uratować, mogłam uratować nas wszystkich. Nic nie mówił, wiedząc, że słowa absolutnie nic nie mogą zmienić we wspomnieniach, którym nawet upływ lat nie odbierze wyrazistości. Stali dłuższy czas, noc otulała ich coraz ciaśniej, a Tom gładził dziewczynkę po głowie, czując świeży zapach jej włosów. Kiedy już przestała płakać, a z ciała zniknęło napięcie, spytał Grace, czy chce mówić dalej. Przytaknęła, pociągnęła nosem i głęboko odetchnęła. Ach, kiedy już się rozległ ten klakson, nic się nie dało zmienić. Pielgrzym odwrócił się tak, jak gdyby chciał powstrzymać ciężarówkę. Szaleństwo, ale wyglądał tak, jak gdyby nie chciał pozwolić, by ten wielki potwór zmiażdżył nas wszystkich, dlatego chciał walczyć. Na miłość boską, walczyć z 40-tonową ciężarówką. Nieprawdopodobne, ale tak właśnie było. Czułam to. Gdy to monstrum niemal już nas dotykało, pielgrzym stanął dęba, a ja zleciałam i wyrżnęłam głową. I to wszystko, co pamiętam. Tom znał resztę opowieści, przynajmniej w zarysach. Dostawszy od Eni numer Harry'ego Logana, przed kilkoma dniami zadzwonił do niego i wysłuchał, jak tamten zapamiętał późniejszy bieg wydarzeń. Co się stało z Judith i Gulliverem, jak pielgrzym uciekł z miejsca tragedii, jak przydybali go w potoku z wielką raną na piersi. Tom stawiał mu jeszcze wiele innych szczegółowych pytań, z których niejedno zdumiało Logana. Ten jednak z zapałem i wielką starannością opisał wszystkie rany konia, a także to, w jaki sposób je leczył. Opowiedział Tomowi, jak dostarczyli pielgrzyma do Cornwall, którego sławę Tom zdążył już poznać, a także streścił całą kurację, której tam poddano konia. Gdy Tom stwierdził, że nigdy dotąd nie słyszał, aby weterynarz był w stanie uratować tak ciężko poranionego konia, Logan w odpowiedzi zaśmiał się tylko i odrzekł, że wolałby nie mieć po temu okazji. A o tym, że u pani Dyer wszystko poszło zupełnie nie tak i o tym, co owych dwóch młodocianych hultajów wyrządziło temu Bogu ducha winnemu zwierzęciu, Logan nie miał pojęcia. Wyznał, że sam do siebie ma pretensje o to, jak niekiedy traktował pielgrzyma, na przykład wtedy, kiedy przyczaskiwał jego łeb drzwiczkami, żeby dać mu zastrzyk.
Grace było coraz bardziej zimno. Robiło się późno, a matka będzie się niepokoiła, co dzieje się z córką. Wolno przeszli przez stodołę, przecinając jej ciemne, rozbrzmiewające echem puste wnętrze, aby dotrzeć do czekającego po drugiej stronie samochodu. Światło reflektorów Chevroleta podskakiwały w górę i w dół, gdyż droga prowadząca do domku nad potokiem była pełna wybojów. Przez krótką chwilę psy biegły przed nimi, poprzedzone przez wyostrzone cienie, a kiedy odwróciły łby ku autu, ślepia zalśniły widmową zielenią. Grace pytała, czy to, czego się teraz dowiedział, ułatwi mu pracę nad pielgrzymem, na co Tom odrzekł, że będzie musiał jeszcze trochę pomyśleć, ale ma nadzieję, że tak. Gdy się zatrzymali, po Grace nie było już widać ani śladu płaczu, a wysiadając uśmiechnęła się do Toma. Widział, że chciałaby mu podziękować, ale nazbyt się wstydzi. Sięgnął wzrokiem dalej, mając nadzieję, że gdzieś za jej plecami dojrzy Annie, ale nie było jej nawet śladu. Uśmiechem pożegnał Grace, dotykając ronda kapelusza. Do jutra. Jasne, zawołała i z rozmachem zamknęła drzwi. Kiedy dotarł do domu, inni byli już po jedzeniu. Frank przy dużym stole pomagał Joe'emu w jakimś zadaniu matematycznym, wołając na bliźniaków, aby wreszcie ściszyli komedię, którą właśnie oglądali, bo jak nie, to on przyjdzie i całkiem wyłączy telewizor. Diane bez słowa wstawiła do mikrofalówki odłożoną dla Toma kolację. On sam poszedł do łazienki na parterze, aby się umyć. Podobały się jej te nowe telefony? Przez otwarte drzwi widział, jak Diane sadowi się przy stole i zabiera do odłożonej wcześniej robótki. Tak, była bardzo wdzięczna. Wytarł ręce i wrócił do pokoju. Mikrofalówka dała sygnał, że wszystko jest gotowe, więc wydobył kolację i wrócił z nią do stołu. Zapiekanka z kurczaka, zielonej fasoli i podsmażanych ziemniaków. Diane była przekonana, że to jego ulubiona potrawa, a jemu nigdy nie starczyło odwagi, żeby wyprowadzić ją z tego błędu. Właściwie to nawet nie był głodny, jednak nie chcąc pognębiać szwagierki, nałożył sobie sporą porcję i zjadł. Nie umiem sobie wyobrazić, jak ona zamierza używać naraz tych trzech urządzeń, <laughs> mruknęła Diane, nie odrywając oczu od cerowanej skarpety. Jak to? No wiesz, ma tylko dwoje uszu, jak my wszyscy. Ma przecież faks i jeszcze inne rzeczy, z których każda wymaga odrębnego łącza, a przy całej tej burzy komunikacyjnej, w środku której Annie się znajduje, te wszystkie linie są jej naprawdę potrzebne. Zresztą zaproponowała, że zapłaci za te dodatkowe. No idę o zakład, że odpowiedziałeś, że nie. Nie zaprotestował i zobaczył, jak Diane uśmiecha się sama do siebie. Wiedział, że lepiej nie wdawać się w dyskusję, gdy szwagierka jest właśnie w takim nastroju jak dzisiaj.
Od początku nie ukrywała, że nie jest zachwycona pobytem Annie. Tom zaś uznał, że najbezpieczniej będzie dać się jej po prostu wygadać. W milczeniu dokończył zapiekankę. Frank i Joe spierali się, czy pewne liczby należy podzielić, czy może pomnożyć. Frank mówi, że zabrałeś ją dzisiaj rano na Rimrocku, odezwała się wreszcie Diane. Tak, to prawda. Dosiadła konia po raz pierwszy od czasu dzieciństwa, ale dobrze jej to idzie. A co z tą małą? Że też musiało się jej przydarzyć coś takiego. Ach. W milczeniu pokiwał głową. Wydaje się taka samotna. Nie wiem, czy nie byłoby jej lepiej w szkole. Czy ja wiem? Ma się całkiem dobrze. Skończywszy kolację i sprawdziwszy co u koni, Tom powiedział Diane i Frankowi, że idzie trochę poczytać, a następnie życzył im i chłopakom dobrej nocy. Jego pokój zajmował cały północno-zachodni róg domu. Z bocznego okna rozciągał się wspaniały widok na dolinę. Pokój był duży, a wyglądał na jeszcze większy z racji nielicznego umeblowania. W wąskim i wysokim łóżku, którego zagłówek zdobiły ślimacznice, sypiali jeszcze jego rodzice. Przykryte było pstrą kołdrą, którą uszyła jego babka. Kiedyś kołdra była czerwono-biała, czerwień jednak wyblakła do spłowiałego różu, a tkanina w niektórych miejscach przetarła się do tego stopnia, że poprzez nią widać było prześcieradło. W pokoju znajdował się także mały sosnowy stolik z jednym krzesłem, komódka i stary, przykryty skórą fotel, ustawiony przy żeliwnym piecyku na drewno. Na podłodze leżało kilka meksykańskich dywanów, które Tom przed paroma laty nabył w Santa Fe, a które nazbyt były małe, aby nadać pomieszczeniu przytulność, gdyż na pokrytej ciemnymi smugami powierzchni podłogi zdawały się jedynie zagubionymi wysepkami. W tylnej ścianie znajdowało się dwoje drzwi. Jedne prowadziły do schowka, w którym trzymał ubrania i inne rzeczy, a drugie do małej łazienki. Na szczycie komódki stanęło kilka skromnie oprawionych fotografii rodzinnych. Na jednej z nich Rachel trzymała w objęciach małolutkiego Hala. Kolory zdążyły już przygasnąć i pociemnieć. Na zdjęciu sąsiednim znajdował się znacznie już starszy Hal, którego uśmiech nieomylnie przywodził na myśl uśmiech Rachel z pierwszego zdjęcia. Gdyby nie fotografie oraz książki i dawne egzemplarze czasopism hippicznych, które zapełniły półki na ścianach, ktoś mógłby się zastanowić, jak można w długim już przecież życiu nazbierać tak niewiele. Usiadłszy przy stole, Tom zaczął przerzucać stosik dawnych numerów Quarter Horse Journal, szukając artykułu sprzed kilku lat. Napisany był przez kalifornijskiego trenera koni, którego Tom znał, a traktował o pewnej klaczy i jej ponurym losie. Wraz z sześcioma innymi końmi wieziono ją z Kentucky, a po drodze gdzieś w Arizonie kierowca zasnął i zjechał z drogi i pojazd się przewrócił. Przyczepa końska przygniotła drzwi, dlatego ekipa ratunkowa musiała rozcinać ją piłami, żeby dostać się do środka.
Kiedy im się to wreszcie udało, znaleźli wszystkie konie z pętlami na szyjach zwisające z tego, co teraz stało się sufitem, a z całej siódemki żyła tylko owa klacz. Tom przypomniał sobie teraz, że trener miał osobliwą koncepcję, aby pomóc koniowi. Wykorzystał jego naturalną reakcję na ból. Była to zawiła teoria, a Tom nie był pewien, czy dobrze ją pojął. Jej podstawą było przekonanie, że chociaż naturalną reakcją konia jest ucieczka, to kiedy rzeczywiście czuje on ból, atakuje jego źródło. Facet popierał to opowieściami o tym, jak dzikie konie uciekające przed stadem wilków, ugryzione, odwracają się i rzucają na źródło swojego cierpienia. Wedle relacji Kalifornijczyka zachowanie konia przypomina reakcję ząbkującego dziecka, które jakby z premedytacją przygryza bolące miejsce w dziąśle. We wspomnianym artykule ów trener twierdził, że korzystając z tej koncepcji udało mu się wyleczyć klacz, która przeżyła katastrofę. Tom znalazł wreszcie szukany numer, przeczytał tekst raz jeszcze w nadziei, że coś mu on podpowie, jeśli chodzi o leczenie pielgrzyma. Artykuł nie obfitował w szczegóły, Tom odniósł jednak wrażenie, iż facet wrócił do rzeczy zupełnie podstawowych, całkiem jakby zaczynał dopiero szkolić konia, wspomagając właściwe zachowania, a utrudniając niewłaściwe. W sumie Tom sam wszystko to zaczął już wdrażać, przy czym nadal nie bardzo wiedział, jak ma to doprowadzić do zwrócenia się w kierunku źródła bólu. Ale czego właściwie teraz poszukiwał? Jakiejś nowej sztuczki? Tu nie było miejsca na żadne sztuczki, dobrze to wiedział. W grze pozostawali tylko on i pielgrzym, a chodziło przede wszystkim o to, aby obie strony mogły się lepiej zrozumieć nawzajem. Z lekka zniechęcony odepchnął numer czasopisma, westchnął i poprawił się na krześle. Gdy tego dnia słuchał Grace, a wcześniej Logana, w każdej z opowieści starał się znaleźć jakiś element, który mógłby być wykorzystany jako klucz do rozwiązania zagadki. Niczego takiego jednak nie wyłapał. Teraz jednak zaczynał wreszcie rozumieć, co przez cały czas dostrzegał w ślepiach pielgrzyma. Dokonała się całkowita katastrofa. Zaufanie konia do samego siebie i do swojego otoczenia zostało całkowicie zdruzgotane. Zdradzili go ci, których kochał i którym zaufał. Grace, Gulliver, wszyscy. Poprowadzili go w górę stoku, udając, że jest bezpiecznie, a potem wrzeszczeli na niego i okaleczyli, kiedy ich zapowiedzi okazały się nieprawdą. Nie można było wykluczyć, że pielgrzym winą za to, co się stało, obciążał siebie samego. Niby dlaczego ludziom się wydaje, że tylko oni mają monopol na poczucie winy? Tom wielokrotnie widział konie chroniące swoich jeźdźców, a zwłaszcza dzieci przed niebezpieczeństwem spowodowane przez ich brak doświadczenia. Pielgrzym zawiódł Grace, a kiedy starał się ją chronić przed ciężarówką, w zamian otrzymał tylko ból, potem jeszcze większy Od obcych, którzy chyłkiem go schwytali i zaczęli dręczyć, wbijali mu igły w szyję i zamykali w mroku, brudzie i smrodzie i robili różne inne okropności. Gdy cały dom już od dawna był pogrążony w ciszy, Tom, nie mogąc zasnąć, poczuł, że coś całkiem nowego wpełza do jego serca i osadza się w nim. Wreszcie wyklarował mu się obraz ciemności i beznadziei, takich, jakich sam osobiście aż tak głęboko nie doświadczył. Nie było to żadne beztroskie fantazjowanie. Tom miał wrażenie, że w jakiejś niedużej części doświadczył tego, na co wystawiony został pielgrzym, a co uczyniło pomoc dla niego tak trudną. A rzeczywiście bardzo chciał pomóc koniowi i dziewczynie. Wiedział jednak również, mając zarazem pewność, że jest to coś bardziej niedobrego. Przede wszystkim chciał pomóc kobiecie, z którą udał się tego ranka na przejażdżkę, a której oczy i usta widział teraz tak wyraźnie, jak gdyby spoczywała tuż obok niego.